Drodzy bracia i siostry, obchodzimy piękną uroczystość zesłania Ducha Świętego i dzisiaj w waszej parafii rozpoczynamy misję tworzenia wspólnoty, grupy adorującej Najświętszy Sakrament, żeby ta adoracja była wieczysta. Często się tak zdarza w niektórych naszych polskich kościołach, że jest jakaś grupa, powstała kaplica, pragnienie, będziemy adorować. Po jakimś czasie przyjeżdżasz do tego kościoła, a Pan Jezus stoi sam. Czy o takiej kaplicy można powiedzieć, że to jest kaplica wieczystej adoracji? No nie. Jeśli są przerwy, to na pewno nie jest Pan Jezus. Pan Jezus jest pewno adorowany, ale nie cały czas. O takiej kaplicy można powiedzieć, że to jest kaplica wieczystego wystawienia. Prawdą jest, że Pan Jezus jest tam wystawiony, ale nieprawdą jest, że non-stop ktoś się przed Nim modli. A chodzi właśnie o to, kochani, żeby Pan Jezus non-stop, dzień i w nocy był adorowany. I wiadomo, że to jest niemożliwe dla jednego, dla dwóch, dla trzech, może nawet dla 20 czy 50 osób. Potrzeba minimum 168 osób. Czyli tyle, ile jest godzin w tygodniu i każda osoba wybiera swoją jedną godzinę w tygodniu. I o tym będzie mówił później Czarek, jak to działa, jak to jest dobrze zorganizowane, że nawet kiedy mamy jakiś wyjazd, urlop, wizytę u lekarza, że to wszystko można spokojnie załatwić, nie trzeba się bać, że no nie dam sobie rady. Kochani, czym jest, a może lepiej powiedzieć, kim jest Najświętszy Sakrament? W czasie wniebowstąpienia, kiedy Jezus odchodził w sposób widzialny z tego świata, powiedział takie słowa: oto ja jestem z wami poprzez wszystkie dni aż do skończenia świata. Gdzie możemy na 100% spotkać Jezusa? Gdzie wypełnia się Jego obietnica, że On jest w każdym momencie? Właśnie w Najświętszym Sakramencie. Kościół uczy nas, że Pan Jezus jest obecny w Najświętszym Sakramencie i Kościół używa trzech przymiotników. Prawdziwie obecny, Rzeczywiście, to znaczy tu i teraz, to nie jest jakaś przenośna, to nie jest jakiś symbol, tylko rzeczywiście Jezus jest obecny w tym małym konsekrowanym, w tej małej konsekrowanej hostii na 100% i substancjalnie, czyli cieleśnie. Pan Jezus kiedyś powiedział takie słowa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Jeśli wsłuchamy się w te słowa, to jest to zaproszenie absolutnie do każdego z nas. On zaprasza każdego z nas, żebyśmy do Niego przyszli, żebyśmy do Niego przychodzili. A co to znaczy? Przyjdziemy i co? Pan Jezus tam dalej mówi, kontynuuje to zdanie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Kto z nas teraz nie nosi różnych ciężarów? Komu z nas nie jest teraz ciężko? I dalej mówi, a ja was pokrzepię. Czyli te brzemiona, które niesiesz, ja dam ci siłę, żebyś mógł je nieść. Być może Pan Jezus nie zabierze nam tych brzemion, ale da nam siłę do tego, żebyśmy je nieśli. <clears throat> Ja sam doświadczyłem tego, jak działa Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie wiele razy i ile razy w moim życiu była codzienna adoracja Najświętszego Sakramentu, tyle razy wszystkie moje sprawy się, można powiedzieć, super rozwijały. Byłem na trzecim roku w seminarium i pamiętam, że przyszły takie ogromne jakieś wątpliwości, czy droga kapłaństwa jest moją drogą. Wiecie, dla młodego człowieka jest to ważne pytanie, dobrze wybrać, żeby nie zmarnować swojego życia, bo w końcu mamy jedno życie, tak? Można podjąć jakąś pochopną decyzję, a potem człowiek całe życie żałuje. No nie chciałem podjąć żadnej pochopnej decyzji, dlatego postanowiłem, że zanim cokolwiek zmienię w moim życiu, to będę chodził codziennie do kaplicy na adorację, chociaż nie był wystawiony Pan Jezus, od 8 do 9 wieczór, codziennie na jedną godzinę. I muszę wam powiedzieć, że ani jednego dnia nie opuściłem, ani o jedną minutę nie skróciłem tego czasu. I bywało nieraz tak, że musiałem trzymać się ławki, żeby nie wyjść, ponieważ przychodziły wtedy różne natłok myśli, a co ty tu robisz, po co to, po co stracisz czas, idź sobie, zobacz, ile rzeczy mógłbyś zrobić.
A ja nie, siedzę. I muszę wam powiedzieć, że nie odmawiałem jakichś specjalnych modlitw. Miałem taką jedną modlitwę, jedno zdanie, kiedy mi ten natłok myśli przychodził, czy jakieś, nie wiem, pomysły, to powtarzałem takie jedno zdanie: Panie Jezu, Ty tu jesteś, ja tu jestem, czyń ze mną, co chcesz. I dalej siedziałem. Nieraz brałem Pismo Święte, troszeczkę poczytałem. I wiecie, ciekawa rzecz, bo już po kilku dniach ja zauważyłem, że jeden do kaplicy wchodzę, a inny z kaplicy wychodzę. Po tej godzinie tak jakby mi kilogramów ubyło. Jakiś pokój, radość. Natomiast mniej więcej po 3-4 miesiącach takiego codziennego dreptania do kaplicy, mogę powiedzieć, że przeżyłem pewnego rodzaju szok. Bo idąc kiedyś po raz kolejny, idę i tak się zastanawiam, a dlaczego ja w ogóle zacząłem chodzić do tej kaplicy? Zobaczcie, wszystkie moje wątpliwości, wszystkie takie ważne pytania gdzieś odeszły. Teoretycznie nic się nie wydarzyło nadzwyczajnego, nie widziałem Pana Jezusa, nie miałem jakichś nadzwyczajnych łask, ale to, że tam codziennie przychodziłem, Pan Jezus leczył moje serce. Jest takie polskie powiedzenie, kto z kim przestaje, takim się staje. Właśnie po to jest, kochani, potrzebna adoracja, ja uważam, każdemu z nas, adoracja Najświętszego Sakramentu, żeby Jezus mógł dotykać naszego serca, żeby Jezus mógł leczyć naszego ducha. Kiedyś byłem na jednych rekolekcjach i pamiętam, no to był taki napięty program. Do południa było wiele mszy świętych i czułem się tak ogromnie zmęczony. I po obiedzie mówię, no ja muszę iść odpocząć na godzinę, dwie, żeby nabrać sił. Ale przypomniałem sobie, że w tym kościele jest wystawiony Pan Jezus. A ponieważ miałem jeszcze jakieś modlitwy swoje takie prywatne, mówię, nie, nie, to najpierw pójdę do kaplicy, odmówię, co mam odmówić, pomodlę się, a potem jeszcze na pewno starczy mi czasu, żeby pójść i odpocząć.
Przesiedziałem w kaplicy około 1,5 godziny. Jak wyszedłem, to miałem tyle siły, tyle energii. Gdybym, nie wiem, 5 godzin albo więcej odpoczywał, nie miałbym tyle tej siły, którą tam właśnie dostałem. Dlaczego tak jest? Bo w Najświętszym Sakramencie jest żywy, prawdziwy, zmartwychwstały Chrystus. I kochani, adoracja jest nam potrzebna. Bardzo jest nam potrzebna. Dlatego cieszę się, że jest kolejne miejsce właśnie tutaj w Suwałkach, gdzie będzie ta możliwość adoracji. Zachęcam was do tego, żebyście nie bali się i podjęli tą jedną godzinę. Zobaczycie, że to będzie po jakimś czasie będzie to najpiękniejsza godzina w całym tygodniu. Będziecie na tą godzinę czekać, do takiego waszego osobistego spotkania z Panem Jezusem. Amen.
Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.